Siema, siema, witam w nowym odcineczku z C S G O Skinsa na moim kanale. Następnie chciałem wam przypomnieć o tym, że macie do wygrania łącznie dwa i pół tysiąca złotych wpłacając z moim kodem minimum osiemnaście złotych. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. Jest to dla tych, co wspierają mój kod. Do wygrania macie dwie koski, dwa razy rękawiczki i pięć różnych skinków, więc naprawdę spoko, bo łączna wartość to jest ponad dwa i pół tysiąca złotych. Ostatnią kosę Gut Knife'a Dopplera wygrał Łysy, także gratulacje dla niego, ponad osiem stówek sobie przytulił, a wy macie jeszcze ponad dwa i pół tysiąca złotych do wygrania z moim kodem. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, pisać kodzik Grabidal osiemnaście, daje wam dziesięć procent więcej do wpłaty oraz dwa dziesięć na sam start. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wpłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Oprócz tego, jak teraz płacacie na przykład, nie wiem, czterdzieści cztery złote, otrzymujecie dwa tysiące dziewięćdziesiąt sześć punktów eventowych, które wam pokażę, gdzie możecie wykorzystać, bo jak wy to oglądacie, jest ostatni dzień eventu, więc polecam się pozbyć tych punktów eventowych, bo wam przepadną po prostu. No i polecam też się pośpieszyć z wpłatą, póki jest evencik, tak, bo to zawsze dodatkowe punkty eventowe, zawsze fajne skrzynki są. No i dzisiaj sobie zrobimy pożegnanie z eventem, no i z góry przepraszam, że za mój głos, bo jestem dalej chory, no najbliższe odcinki jeszcze będą z takim głosem, mam nadzieję, że turbo wam to nie przeszkadza, no ale nic na to nie poradzę, niestety rozchorowałem się, jak mnie nie było. A daily musi być, tak, skoro był tydzień przerwy, no to teraz już daily trzeba lecieć. E, dobra, na stronie macie jeszcze darmową skrzyneczkę, co dwadzieścia cztery godziny możecie sobie ją otworzyć, więc też zawsze spoko, bo jest to za free, tak samo jak dwa dziesięć na free jest z moim kodem e, na sam start, więc też naprawdę spoko. No i na samym dole jeszcze macie darmowe skrzyneczki do bicia na social media, też za darmo, więc czemu nie? Czemu nie, tak? Rzeczy za darmo są super. A propos evenciku, propos wykorzystania tych punktów eventowych, no to w Królu Wzgórza wpłacając punkty eventowe za dane miejsce, które zajmiecie, otrzymujecie skinka. Za pierwsze miejsce jest A W P Hydra za ponad dziesięć koła, za drugie M dziewięć za ponad pięć koła. No jest to wiele ślicznych kos, rękawiczek czy skinków, więc polecam, bo no, dzisiaj się to kończy, tak jakby to oglądacie. Tutaj sam można strzelić skinka, no ja niestety nie mam tych punktów eventowych, bo wszystkie wykorzystałem, a one lecą ze skrzynek eventowych lub przy wpłacie. No i tutaj jeszcze możecie sobie wymienić te punkty eventowe od razu u handlarza, nawet sto mogę wymienić. No, dzisiaj sobie sfarmimy trochę tych punktów eventowych, bo oczywiście idziemy zrobić bitwę na skrzynki eventowe na sam koniec. I tak, damy sobie każdą z tych skrzynek w trybie Jester, czyli moim ukochanym, gdzie na wszystko jest równy procent szans. I tych tańszych damy sobie po dwie, a tych droższych damy sobie po trzy. E, idealnie sobie przygotowałem budżet, bo jeszcze musiałem dokupić za te punkty z Case Battle ten cashback, e, skiny ze sklepu, bo mi brakowało tam chyba osiemset złotych. E, dobra, pyk, pyk. No i z tymi sobie już lecimy po trzy. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. I jeszcze to. Pyk. I idealnie. I na dwóch zrobię. Na dwóch bezpiecznie. Zakończmy ten event w stylu. Jeszcze mamy M dziewięć Ruby z wczorajszego odcinka. Jak ktoś nie widział, polecam sobie nadrobić, bo było potężnie. No i co? Lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. trzydzieści koła bitwa, sześćdziesiąt koła łącznie bitwa. Wszystkie skrzynki eventowe, osiem skrzynek różnych. Wszystkie w trybie Jester. Mam nadzieję, że będzie dla nas szczęśliwe zakończenie eventu.
Póki co prowadzimy po pierwszej skrzynce, druga no nic ciekawego, ale dalej prowadzimy. Przechodzimy do kolejnej skrzyneczki. Tu najlepszy jest parakordzik, ale trafiamy rękawiczki za tysiąc czterysta, więc naprawdę spoko, no prawie tysiąc czterysta. Kolejna skrzyneczka, Ice Gold, spoko. Eee, nieźle, nieźle, naprawdę przyjemnie leci. Kolejna skrzynka, tutaj najlepszy jest bajonecik Autotronika za trzy dwieście ponad. No, nie obraziłbym się tak, ale no nie leci, leci przeciwnika i ładna emeczka, Black Lotus, bardzo tania, budżetowa, piękna M K. Tutaj koska na prawo dla przeciwnika, tu najlepszy jest, najlepszy jest A W K Lightning Strike, ale koska za dwa dwieście prawie, no daje mu prowadzenie i to ponad tysiaka, znaczy no o prawie tysiaka. Tutaj najlepszy jest Stiletto Doppler za ponad pięć koła. M K Atomic Alloy za pięć stów dla przeciwnika, no póki co jest lipa, tak szczerze, i trafia tego Stiletto za ponad pięć koła. No i teraz robi się problem, siedem koła straty prawie, a połowa bitwy ponad za nami. Tutaj najlepszy jest Karambit Doppler, no to już byłby game changer, odkulibyśmy się ślicznie, ale tutaj A W K Onitaji za dwa trzysta, no jeszcze bardziej nam ucieka, dziewięć koła przewagi, Digielek, trochę wracamy, spoko, tysiąc sześćset, ale to dalej nie jest nic, nic takiego, żebyśmy naprawdę wrócili. Tutaj po Neo Noir skinku dostaliśmy, on uspamy umpa. No i teraz, tutaj najlepszy jest Butterfly, a my trafiamy rękawiczki za pięć koła, także trochę się zbliżamy. dwa i pół koła straty lekko ponad. Okej, okej, okej. No i teraz Butterfly, pyk. No niestety nie. No i najdroższa skrzynka, no i tutaj się wszystko zadecyduje. Przegrywamy o trzy ko-, o dwa koła. X-Ray, no już o więcej przegrywamy i to za cztery koła prawie, sześć koła straty, dwie skrzynki. Proszę, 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 syf totalny. Ostatnia skrzynka będzie decydowała o wszystkim. Jakieś wajsiki? No niestety nie, kończymy ten event tragicznie, kończymy ten event tragicznie niestety. Mam nadzieję, że wam na koniec eventu oddało po prostu lepiej. E, no a my jutro skorzystamy z naszej M dziewięć kochanej, bo mamy jeszcze M dziewięć za siedemdziesiąt dwa koła, także jeszcze jest luz. Nie boli nas to, bo wczoraj był potężny proficik. E, no i co, mam nadzieję, że wam też odda na koniec eventu. Pamiętajcie, by mieć punkt eventowy i pamiętajcie, że macie dwa i pół koła do wygrania z moim kodem. Wszystkie linki w opisie, łapkę w górę sobie z dzwonkiem. Widzimy się jutro, trzymajcie się, elo.